Halo, halo, z Wanda Metropolitano witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski.
Jeszcze niedawno obiekt Atletico słabo prezentował się w porównaniu z obiektem rywali, ale teraz to Los Colchoneros grają na stadionie godnym dwudziestego pierwszego wieku.
Można trochę tęsknić za Vicente Calderón z jego szorstkim betonem, rdzą i wspaniałą historią, ale Metropolitano to idealne miejsce, żeby pisać jej nowy rozdział.
A do historii przechodzą właśnie takie spotkania jak dzisiejsze. Derby z Realem Madryt. Na ten mecz już od dawna czeka cała Hiszpania i nie tylko ona.
Napięcie dosłownie czuło się w powietrzu, kiedy szliśmy tutaj na stadion.
Teraz możemy się przyjrzeć dzisiejszemu ustawieniu piłkarzy Atletico Madryt. Trener postawił na dość bezpieczne cztery cztery dwa. Czym jak to wpadnie, będą prowadzić. Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa, a tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Widać, jak bardzo Diego Simeone cieszy się z prowadzenia.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Kroos. Ależ pechowe podanie i strata. Atletico przesuwa się z piłką w stronę bramki przeciwnika. Gareth Bale. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Wspaniała szansa Costy. Diego Costa! Ładne uderzenie, gol!
Kapitalnie wykończył tę akcję reprezentant Hiszpanii.
Wspaniale, to jest właśnie piękne w futbolu, że takie chwile się zdarzają. Dwa gole, jeden po drugim. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. Luka Modric. Varane. Carvajal. Luka Modric. Modric. Dobra pozycja do oddania strzału. Niedokładnie nisko. Jest szansa na kontratak. Bardzo dobra piłka górą nad obroną. Celnie, no i może być niebezpiecznie. Rodrigo. Bramkarz pewnie interweniował przy tym strzale z daleka.
Modric. Ten mecz zdecyduje, kto będzie królował w Madrycie. Te derby zawsze wywoływały wyjątkowe emocje, nawet kiedy Atletico nie było taką siłą jak dziś.
Tutaj nikt nie odstawi nogi. Dawno minęły czasy, kiedy wielki Real mógł lekceważyć swojego lokalnego rywala. Atletico będzie walczyło.
Może spróbować uderzenia na bramkę. Nie ma gola, piłka trafia w słupek i wraca na boisko. Przeciwnicy ubiegli atakującego i wybili piłkę daleko od bramki. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Dobra próba plus za starania. Oby teraz więcej takich. W końcu się uda.
Lemar. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Atletico coraz bliżej pola karnego przeciwnika. W ostatniej chwili przejęli. Kroos. Isco. Karim Benzema. Grając piłką zmuszają rywala do biegania. Luka Modric! Casemiro. Doskonale. Luka Modric. Przechwyt, ale nie opanował. Sergio Ramos przechwytuje podanie. Piłka idealnie za plecy obrońców. Zaryzykował, ale z ogromnym wyczuciem przejął piłkę.
Fantastycznie sobie poradził. Prawdziwa klasa.
No i kolejne jego dobre podanie. Blisko pole karne. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Saul. Koke. Antoine Griezmann. Piłka wybita z pola karnego. Kroos. Marcelo. Saul. Antoine Griezmann. Diego Costa. Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Saul. Diego Costa. Antoine Griezmann. Toni Kroos. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Isco. Saul. Antoine Griezmann. Diego Costa. Kroos. Isco. Karim Benzema. Koke. Antoine Griezmann. Diego Costa. Mogą teraz skarcić rywali. Centruje w pole karne Koke. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Luka Modric. Kroos. Marcelo. Karim Benzema. Atak przerwany. Jest spalony. Luka Modric. Carvajal. No już blisko pole karne. Czy będzie trafienie kontaktowe? No i po szansie obrońcy wybijają piłkę. Isco. Kroos. Nic nie będzie z tego dośrodkowania. Przejęła obrona. Mamy rzut rożny dla rywali Atletico. Zobaczymy, czy to wykorzystają. Toni Kroos, rzut rożnego w pole karne. Varane! Gol dla Realu Madryt! Bramka po bardzo dobrze wykonanym rzucie rożnym. Widać, że to wszystko mają dobrze przygotowane.
I na pewno ćwiczyli na treningach sporo takich zagrań.
Wynik dwa do jednego o niczym nie przesądza. Jest dwa do jednego. Druga połowa rozpoczyna się od wznowienia królewskich. Luka Modric. Marcelo. Toni Kroos. Isco. Niedokładnie Isco.
Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Piłka w pole karne, Diego Costa. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Z autu wznowi Atletico. Saul, Koke, Griezmann, Rodrigo. Gwizdek spalony. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Casemiro. Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
Dobrze rozpoczął to spotkanie, strzelił ładną bramkę, ale ona niestety nie wystarczyła, żeby do przerwy zespół choćby remisował.
Strzela Karim Benzema. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Może dośrodkowywać. Godin oddala zagrożenie. Przejęli piłkę, popatrzmy. Isco. Toni Kroos. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. No, będzie gol? To może być wyrównanie? I tak się dzieje, wracają z dalekiej podróży. Mecz jakby zaczął się od nowa.
Zobaczymy, czy pójdą teraz za ciosem, czy może to przeciwnik odpowie.
Oba zespoły wciąż muszą walczyć o zwycięstwo. Jest dwa do dwóch. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Karim Benzema. Casemiro. Strata, co zrobi przeciwnik? Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Casemiro. Kroos. Blisko pole karne. Marcelo. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. Ma do kogo zagrać. Sergio Ramos. Toni Kroos. No i przejęli w ostatniej chwili.
Isco. Ponownie Bale. Będziemy mieli zmiany, zawodnicy czekają już przy linii bocznej.
Trener zaraz wprowadzi któregoś z nich do gry.
Obie drużyny wprowadzają rezerwowych. Ryzykowna, ale udana interwencja. Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Dani Ceballos. Marcelo. Czeka na nadbiegających kolegów. Szansa! Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Lemar. Antoine Griezmann. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Czy będzie prowadzenie? Oj, paskudne wejście, w moim przekonaniu na kartkę. Sędzia postanowił ukarać piłkarza Realu żółtą kartką.
Już na pierwszy rzut oka było widać, że nie trafił w piłkę. Znakomita okazja dla Griezmanna. Będzie chyba strzelał i nie chciałbym być w skórze bramkarza.
Gelson! Ach, fenomenalna interwencja! To zmierzało prosto pod poprzeczkę. Z rzutu rożnego w pole karne. Ale świetnie sięgnął teraz piłkę nad głowami piłkarzy. Rozpoczynają kontratak. Griezmann, Diego Costa, Lemar, Diego Costa, Gelson Martins. To może dać prowadzenie. Diego Costa i zażegnane niebezpieczeństwo przez rywali. Już coraz mniej minut do końca tych derbów Madrytu. Wynik na razie remisowy. Czy tak już... Wspaniała szansa Costy. Diego Costa, gol! Zapewnia swojej drużynie prowadzenie na minuty przed końcem meczu.
Jeśli nie stanie się tutaj nic nieoczekiwanego, to chyba mamy zwycięzców tego pojedynku. Nie sądzę, żeby rywali stać było na odrobienie straty w tak krótkim czasie.
Wynik trzy dwa. Nie gwarantuje końcowego zwycięstwa. Za to mamy gwarancję emocji do końca.
Karim Benzema. No jakoś nie może się odnaleźć. Jest zupełnie bez formy. Do końca meczu już tylko siedem minut. Lemar. Już wydawało się, że się przewróci, stracił równowagę, ale utrzymał się na nogach. Atletico ma rzut rożny. Karim Benzema opuszcza plac gry. Przenieśli grę z własnego pola karnego. No cóż, wybił, ale wprost pod nogi rywala. Casemiro. Lucas Vazquez. Lucas Vazquez. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do...
Borja Mayoral. Jest, jest, jest gol! Jest remis! Jest szał radości na trybunach!
Czy zdążą jeszcze pogrążyć rywala przed gwizdkiem końcowym? W meczach derbowych kibice oczekują walki do samego końca! Ale szczęście strzelającego, albo może raczej nieszczęście bramkarza. Piłka wpadła po jego palcach.
Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. Niedokładnie Isco. Nieźle zapowiada się ta akcja i być może przyniesie im prowadzenie w tym meczu. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Żadna z drużyn nie przechyliła.